Witaj serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, a ze mną zwycięzca turnieju 13. edycji Gromda Słomka. Gratulacje wielkie.
Dziękuję bardzo.
A wraz z nami Mario Dumny, bo też z narożnika. Witam serdecznie.
Dumny, ale też brakuje tutaj Robsona, naszego trenera, który włożył serce, charakter pracy.
Który włożył dużo pracy.
No i szukam go, wyszukuję i na pewno będę chciał go tutaj zwerbować, bo naprawdę robi kawał dobrej roboty. Kuba to przyzna.
Słuchaj, pewnie na afterparty na pewno go znajdziecie, albo już gdzieś pewnie świętuje w hotelu. Słuchaj, trzy niezwykle ciężkie pojedynki, widać też twoje obrażenia, ale wytrwałeś te wszystkie pojedynki i chyba finał to był najcięższy pojedynek.
No tak, ciężkie były walki, ale decydując się na start w Gromdzie, byłem gotowy mentalnie i fizycznie, przygotowany jak na wojnę, więc liczyłem się tu, że to nie będzie lekko. No to chyba każdy o tym wie, pisząc się na takie pojedynki. No pojedynki moje nie były łatwe, ale przetrwałem i jest dobrze, wygrane.
Słuchaj, w tym drugim pojedynku fenomenalny knockout naprawdę. Natomiast po tym drugim pojedynku też się troszkę zastanawialiśmy, czy ta kontuzja oka, bo to oko zaczęło się troszeczkę zamykać, czy wy zdążycie wyjść do finału, czy wy będziecie decydować się, żeby wyjść do finału, bo tak, wiesz, ja troszkę się przyglądam i właśnie zauważyłem, to mówię, kurczę, żeby szybko był ten finał, żeby to oko nie zdążyło spuchnąć.
No powiem tak,
To może ja się wypowiem na ten temat. <laughs> Przyłożyłem lód i mówię, póki co trzymamy ten lód, robimy robotę. Mówię, na pewno otworzysz oko, otworzył, mówię, dobra, trzymamy dalej. Jeszcze była delikatna rozgrzewka przez Robsona i mówię, idziemy dalej i spełniamy swoje marzenia. Kubuś, dalej, dawaj. Mówię, twój jest finał, a później idziesz, walczysz następną walkę.
Pyta Kuba, Jakuba, Gromda to twoje miejsce, poczułeś, że chcesz tutaj toczyć pojedynki, że te emocje są tutaj dla ciebie?
tak, poczułem się jak w domu, już wspomniałem to w poprzednim wywiadzie. Bardzo dobrze się tu czuję i zamierzam tu zostać na długo. Mierzę wysoko, ale tu mówię, nie słowa, a czyny się liczą.
Dumny z tego, że jesteś zwycięzcą turnieju, bo jednak tych zwycięzców turnieju Gromda można wyliczać i nie ma ich za wielu, a ty dołączyłeś do tego elitarnego grona.
Bardzo jestem z tego dumny, że zaliczam się już teraz do tego grona. Z takim tu przyjąłem nastawieniem, żeby rozwalić konkurencję, ale oczywiście gdzieś tam zawsze szacunek do zawodników. No i ciężka praca, to popłaca.
Mario, witamy Jakuba u Gromdziarzy.
Jest prawdziwym gromdziarzem, no, zrobił finał, no. Nie, nic dodać, nic ująć. Co mogę więcej powiedzieć? Tak samo na pewno ty sądzisz.
Ja tak samo sądzę. Słuchaj, twoje ostatnie słowa do kibiców.
Do kibiców. Dziękuję wszystkim za wsparcie, przede wszystkim mojej rodzinie. Chciałem podziękować sponsorom Nowak Mosty, Probud Piotr Szczęśniak i MRA.
Extreme Hobby.
Dziękuję bardzo. To za waszą pomoc też mogłem się tak przygotować. Przede wszystkim tu chcę podziękować, że tutaj nie ma mojego trenera Robsona. Poświęcił serce i czas dla mnie, za co bardzo mu dziękuję.
No i to był dzisiaj klucz do sukcesu.
Słuchajcie, gratuluję, świętujcie, odpoczywajcie i mam nadzieję, że szybko zobaczymy was obydwu w ringu Gromdy.
No ja mam nadzieję, że wracam w grudniu, jeżeli tylko wyzdrowieje moja ręka, bo nie odpuszczę na pewno, a Kuba będzie szedł obok mnie, a ja będę obok niego szedł.
Słuchajcie, dzięki bardzo, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Miłego wieczoru.